Don't know what's inside of me. Don't forget about me. Don't forget about me. Even when I
Cześć kochani, witajcie na tym kanale. W dzisiejszym filmiku będzie LPS Fake Tag, więc zapraszam do oglądania. Pierwsze pytanie. Co myślisz o podróbkach LPS? Moim zdaniem podróbki LPS nie są takie złe, ponieważ większościowo są mniej więcej podobne co do oryginałów. Wiem też, że są takie pet shopy, które są wykonane na przykład collie na wzór jakiegoś doga niemieckiego albo short hair na wzór właśnie spaniela i w ogóle. Więc moim zdaniem podróbki LPS nie są takie złe, ale zależy też od tego, jak są wykonane. Drugie pytanie. Czy oglądasz bądź oglądałaś osobę nagrywającą samymi fejkami? Z tego, co pamiętam, to nie oglądałam żadnej osoby, ale jeśli bym sobie coś przypomniała, to napiszę w opisie filmu. Trzecie pytanie. Czy twoim zdaniem można osiągnąć sukces nagrywając samymi fejkami? Moim zdaniem można osiągnąć sukces nagrywając samymi fejkami, ponieważ liczy się to, co nagrywasz, niż tym, czym nagrywasz. Więc no moim zdaniem można osiągnąć ten sukces, ale to też zależy od tego, jak wyglądają te fejki, bo jeżeli będą gryźć w oczy widza, no to logiczne, że no nie będzie się tego oglądać. Czwarte pytanie. Czy nagrywasz bądź nagrywałaś fejkami? Tak, nagrywałam fejkami na moim starym kanale, jak jeszcze nagrywałam na YouTubie. Piąte pytanie. Masz więcej oryginałów czy fejków? W mojej kolekcji jest więcej oryginałów niż fejków. Szóste pytanie. Częściej kupujesz oryginały czy fejki? Częściej kupuję oryginały niż fejki. Siódme pytanie. Który fejk jest twoim zdaniem najładniejszy, a który najbrzydszy w twojej kolekcji? Moim zdaniem najładniejszym fejkiem w mojej kolekcji jest tajemniczka, a najbrzydszym ta. Chociaż może nie uważam, że brzydka, tylko po prostu średnio mi się podoba ze względu na to, że jej strasznie tak główka opada i ciężko mi się nią jakby poruszać. Jakby bym chciała ją postawić prosto czy coś, no to ta główka ucieka i to po prostu jest irytujące. Ósme pytanie. Ile masz fejków? Moja kolekcja liczy około 7 fejków, jak dobrze pamiętam. Dziewiąte pytanie. Czy kiedykolwiek przerobiłaś jakiegoś fejka? Nie. Nigdy nie przerabiałam żadnego fejka. Dziesiąte pytanie. Nominacja. W dzisiejszym tagu nikogo nie nominuję, ponieważ nie wiem, kto jeszcze nagrywa na LPS Tubie, a kto nagrał to, a kto nie nagrał, więc w dzisiejszym tagu nie ma nominacji. Mam nadzieję, że dzisiejszy tag Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem, łapki w górę oraz miłego komentarza. Więc do następnego!